To kurde robię teraz, bo nie udało się pierwsze nagranie. I znowu będę musiał mocz pić. Magia. Muszę się odlać tylko, nie? Wziąłem butelkę taką opustą, żeby nie było, że, że ona jest pełna. Muszę się jakoś cudem natury odlać. Nie wiem, czy mi się uda, bo sikanie nie jest na zawołanie. Chodzi o to, żebyście wiedzieli, yy, że można wypić mocz i nic się nie dzieje. Swój własny. Cudzego nie, broń Boże, cudzego nie pijcie. Także mam, kurwa, teraz problem ach, z klękaniem, żeby się wysikać. Bo dosłownie materiał przed chwilą zrobiłem, się, się napiłem tego moczu i cholera jasna, no właśnie sikam. I cholera jasna, powiem wam szczerze, że się nie nagrało nic na kamerę. Także mam nadzieję, że teraz się nagra. To są moje siki. To naprawdę to są moje siki, nic więcej. Słonowate. Słonowate, no. Z mordy tylko strasznie wali potem. Och, ale to cholernie wali. Mówię wam szczerze. No. Są ciepłe. Słonowate, bo to jest temperatura mniej więcej ciała. Także wiecie, jak temperatura ciała jest, to, to taka sama temperatura jest tych szczynów.